Plac Sejmu Śląskiego i gmach Miasta Ogrodów. Dawniej mieściło się tu Centrum Kultury Katowice. Budynek został otwarty w 1979 roku przez starszych katowiczan, wciąż nazywany jest Pałacem Grudnia, bo powstał na zamówienie Zdzisława Grudnia. Budynek skrywa wiele tajemnic, o których opowie nam Łukasz Kalembasiak, rzecznik Katowic Miasta Ogrodów. Same dno Pałacu Grudnia. Jesteśmy na głębokości minus 10.
10 metrów pod ziemią, a w zasadzie nawet nie tyle pod ziemią, co pod kilkoma warstwami betonu. Tutaj chyba nawet nie ma zasięgu telefonii komórkowej. Czyli jesteśmy dokładnie pod samym tak zwanym Pałacem Grudniowym.
I tutaj mamy technologię tego super nowoczesnego budynku.
Technologia lat 70. i 80.
Aha.
Pamiętajmy, że ten budynek powstał pod koniec lat 70. i miał służyć zjazdom partyjnym. A ponieważ wiadomo, że partia była przewodnią siłą narodu, więc o bezpieczeństwo tych ludzi dbali specjaliści i między innymi za pomocą tych urządzeń dbali o to, żeby na przykład w tym budynku nigdy nie zgasło światło. Tutaj zarządzało się między innymi drugim obiegiem światła, wentylacją, klimatyzacją, czyli gdyby na przykład w całym mieście zgasło światło, to oni tutaj mieli mieć i tak dostęp do prądu, tak.
Jasno. Ale klimatyzacji przecież była klimatyzacja, ale od początku, od otwarcia tego budynku właściwie nie działała.
No właśnie, bo tutaj to było tak naprawdę wszystko. W ten budynek włożono gigantyczne pieniądze, sprowadzono najlepsze technologie z zachodu, w tym właśnie klimatyzatory. A te klimatyzatory zasysały powietrze z zewnątrz, czyli nie z budynku, tylko są osobne miejsca, one nadal stoją w okolicach budynku, przez które te powietrze wtłaczano do...
Wciąż jesteśmy w podziemiach Pałacu Grudnia, tylko
Choć troszeczkę płycej.
co to za miejsce?
To miejsce to w zasadzie pierwszy moduł Music Hubu, czyli tego inkubatora przedsiębiorczości muzycznej, czyli miejsca dla muzyki, ale przede wszystkim dla muzyków i dla artystów. Stąd też tego sprzętu tutaj jest tyle. Wygląda to na lekki chaos, ale tak ma zresztą wyglądać.
Muzycznego.
Tutaj ćwiczą przede wszystkim zespoły z naszego, nazwijmy to talent show, programu Dzielnica Brzmi Dobrze, czyli te młode, amatorskie zespoły, które w jakiś sposób profesjonalizujemy.
Aha. To teraz, a wcześniej był tutaj klub.
A wcześniej był, tak jest, elektroklub, potem sala Labirynt, czyli przestrzeń taka warsztatowa, tutaj między innymi ćwiczono jogę, stąd też te lustra i te drabinki.
Kiedyś. Aha.
Teraz już trudno do tego dojść, ale na pewno potem były wykorzystywane jako, to tutaj, potem były wykorzystywane jako sala nagrań i taką też salą mają stać się za chwileczkę. Idziemy tu. Teraz parę jesteśmy w samym jego środku. I docieramy tak, te drewniane drzwi pokazują, co tutaj się kryło.
Światło.
I naprawdę widać, że była sauna.
A. Tak, ale to drewno też świetnie działa na akustykę.
Sauna w latach 80., prawda?
W latach 80., pod koniec lat 70., ale to drewno świetnie wpływa na akustykę, dlatego tu była sala nagrań i tu będzie też studio nagrań. Z jednej strony konsola, z drugiej strony zespół, dokładnie w tym miejscu, w którym jesteśmy.
Kolejne miejsce, do którego chyba niewielu ma wstęp.
Nie, to jest miejsce jedno z tych najświętszych ze świętych, czyli reżyserka Centrum Sterowania, bo jesteśmy tuż nad salą koncertową, główną salą koncertową Miasta Ogrodów, 1000 miejsc.
Przez okno ją widać. Aha.
Tuż obok jest wyjście na balkon, z którego też podczas koncertów obserwujemy po prostu i sprawdzamy, czy wszystko jest w porządku. Kiedy tutaj zasiada te kilkaset osób i na przykład, nie wiem, zaczynają skakać w rytm muzyki, bo to i to się zdarza, to cała ta konstrukcja naprawdę drży i te drżenia są wyczuwalne, ale miejsce ma absolutnie wszystkie atesty i ona może tak pracować. Także jeżeli będą tutaj Państwo kiedyś i sala będzie właśnie tak pracować, proszę nie mieć żadnych obaw, to jest bezpieczne.
A tymczasem proszę rozejrzeć się po reżyserce.